Hej, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj mam mega dzień, mega pozytywną energię i mega negatywny test. A! Słuchajcie, tak się cieszę. Wczoraj do późnego wieczora jeszcze odświeżałam, odświeżałam e, wyniki i cały czas miałam, że e, test w przygotowaniu, czy wynik w przygotowaniu, coś takiego. No i ostatni raz sprawdziłam o dwudziestej trzeciej chyba trzydzieści, nie było tego wyniku. Mówię, dobra, już idę spać, bo po prostu będę nieprzytomna. No i dzisiaj rano e, przed ósmą sprawdziłam, dostałam w ogóle też es em es a, że wynik już jest e, dostępny na tej stronie, na której tam trzeba to sprawdzać. Mm, no i, i spoko, więc czekam, słuchajcie, jestem dzisiaj jeszcze na home office, no bo wiecie, też nie wiedziałam e, co i jak i, i ja w ogóle nie wiem, jak to działa, czy to jest tak, że jak automatycznie ja dostanę, nie wiem, nawet o dwunastej, czy tam, w ogóle ten wynik przyszedł jakoś bardzo późno w nocy, a tylko ja go po prostu odczytałam <laughs> dzisiaj rano, ale właśnie się zastanawiam, czy to jest tak, że jak, nie wiem, o dwunastej w nocy przyszedł wynik do, na to moje takie internetowe konto, to od tego momentu jest ściągnięta um, kwarantanna, czy ja mam czekać na coś? No koleżanka mi powiedziała, że powinni do mnie zadzwonić z sanepidu, albo powinnam dostać es em es a o jakby ściągnięciu kwarantanny. E, no więc wiecie, nie chciałam też ryzykować. E, poza tym powiem wam, że już wam to mówiłam, ja w domu czasem więcej zrobię niż siedząc w pracy, więc mi ten home office jak najbardziej pasuje, bo mam dużo rzeczy, dużo pracy, e, dużo tematów e, i problemów do rozwiązania, więc, e, więc wolę nawet. Ale już jutro wracam, jeszcze ten jeden dzień przed świętami, ponieważ piątek mam wolne, Wigilię i święta. Cieszę się, powiem wam, jest w ogóle mega piękna pogoda, jest słońce, jest mróz i jest śnieg. I powiem wam, że <laughs> sprawdzałam pogodę na internecie i niestety, ale ta pogoda ma się popsuć w takim sensie, że po prostu ma być chyba plus sześć stopni w święta. Wszystko będzie topnieć. Ale wiecie, wczoraj już rozmawiałam z mamą, ja mówię, jak będzie pozytywny test, to wtedy jak święta i w ogóle. E, jeszcze wiecie, specjalnie Michała tata też przyjeżdża e, na ten, na święta. No więc mówię, no trochę lipa. <laughs> Psuję to plany mocno, no wiadomo, że człowiek też tak myśli, nie? Może jakbym się źle czuła i czuła się chora, no to wtedy bym się martwiła może o coś innego bardziej. Mm, no, ale na szczęście będą święta z rodziną i to jest najważniejsze. Dobra, słuchajcie, bo jeszcze nawet nic nie zjadłam. Mam dzisiaj pieczoną owsiankę z bakaliami i frużeliną owocową z rabarbarem. Coś takiego, więc wygląda nieźle. W ogóle patrzcie, mam też na, na kolację mam taką meksykańską wegę potrawką i tacosa do tego. Ekstra, odgrzeję sobie to i potem sobie to włożę w tacosa i będę mieć takie, e, takie tacos na kolację. Mam zupę grzybową dzisiaj z ziemniakami. Mam e, faszerowaną cukinią z serem i kalafiorem. Bardzo ładnie to też wygląda. Ja lubię takie, wiecie, jakieś klopsiki, plasuszki, takie rzeczy.
E, obiad dzisiaj, tak się śmiałam do Michała, jak, e, bo wczoraj przyszedł już ten catering, więc tylko schowałam do lodówki. Ale znaczy, tylko spojrzałam sobie, co jest i schowałam do lodówki. I na obiad mam kaszę, to lubię, mam jakieś takie ala wege mielone, też lubię, ale zobaczcie, co tu jest. Dajcie znać w komentarzach, kto tak samo jak ja nienawidzi surówki z marchewki tartej. Uuu. I wiecie, co jest najbardziej zabawne? Że taką obraną, em, surową marchewkę, tak wiecie, żeby sobie pogryźć, zjem. E, gotowaną marchewkę z rosołu uwielbiam. Zawsze mamie mówię, dużo marchewki mi daj na talerz. Ale taka tarta surowa marchewka, czy tam nawet z jabłkiem, czy przyprawiona na milion jakimś sokiem z pomarańczy, bo już też różne były, e, nawet w restauracji jak czasem gdzieś jadłam, były różne takie, wiecie, e, wydziwiane te surówki z marchewki. No nie jest w stanie mi to przejść i tak samo nienawidzę soku z marchewki, czy tak jest taki, wiecie, z sokowirówki, e, taka prawdziwy sok z marchewki, prawdziwa pomarańcza, jakiś banan, wszystko jest wymieszane, takie a la kubuś, tylko domowy. No nie jestem w stanie e, przejść tej marchewki. Nie wiem, o co chodzi, ale no ale nie. <laughs> Także jestem ciekawa jak wy. Słuchajcie, kiedyś jak byliśmy nad morzem, <clears throat> no to czasem było tak, że jak się zapomniałam e, powiedzieć w knajpce, że żeby mi nie dali marchewki do ryby, no to dobierałam później jakąś surówkę, czy tam jakąś kapustę, no cokolwiek. <laughs> Eddie dostawał na talerzyku, bo Eddie znowu uwielbia marchewkę surową tartą. To jest jego przysmak, także, także on lubi. Dobra, kochani, robię sobie kawę, robię sobie śniadanie. Ach, powiem wam, że naprawdę tak mi kamień z serca spadł, że bardzo się cieszę. Aha, już sobie naszykowałam tą filiżankę. Bo powiem wam, że takie wstrzymanie i co teraz? Także dzisiaj po pracy zabieram się już za jakieś takie wstępne ogarnięcie, e, porządki. Już się nawet śmiałam, bo widziałam gdzieś tam na Instagramie dziewczyny pytały na stories, czy e, sprzątacie na święta, czy sprzątacie cały rok i teraz na święta macie więcej spokoju, no bo to tylko takie ogarnięcie. No u nas tak jest, że my właściwie sprzątamy cały rok. Ja już wam mówiłam, że ja co sobotę robię takie naprawdę porządki, my też nie mamy jakiegoś dużego mieszkania, e, więc jedyne, co mi tak pozostało bardziej, to chciałabym jeszcze umyć tą ścianę, przetrzeć po prostu tą tapetę z kurzu, chociaż Michał, Michał ją ostatnio delikatnie przetarł, jak malował kuchnię. Kuchnia wymalowana, wszystko wiecie, posprzątane, więc tak jak mówię, ogarnąć. I tak samo w dużym pokoju. Jedyne co zawsze robię na święta, to myję naprawdę porządnie na dwa razy podłogę i wtedy myję, że tak powiem, starym sposobem, na kolanach, własnoręcznie, nie mopem, żeby dotrzeć w każdy zakamarek, żeby porządnie. Odsuwam też kanapę wtedy, żeby sobie tam za kanapą przetrzeć podłogę i tak dalej. Chociaż ostatnio, znaczy ja, Michał zawsze też tak śmieje, że ja w ciągu jednego roku tyle razy tańcuję z meblami i robię jakieś przemeblowania, zmiany i w ogóle, e, że no my średnio, ja, znaczy ja średnio tak raz na trzy miesiące przecieram kurze e, pod meblami, dlatego że po prostu robię jakieś przemeblowania. <laughs> No więc tak, więc na szczęście e, nie czekają mnie żadne jakieś mega porządki. Jedyne co też tak naprawdę porządnie chcemy wysprzątać to łazienkę, tam za pralką to fakt, już dawno nie odsuwałam i tam na pewno będzie surprise. Ale zawsze akurat łazienka należy do Michała, więc już się śmiał, że on e, się zabiera za takie porządki, a ja w tym czasie będę już coś tu w kuchni e, pichcić. Dzisiaj mamy środę, jutro mamy czwartek, więc jutro jak wrócę z pracy, to zabieram się za, mm, za sernik, e, bo jego jakby się robi tak na trzy dni i on właściwie, mm, znaczy na dwa dni w sumie się robi, no ale potrzebuję go na piątek, na Wigilię, więc muszę go zrobić w czwartek. <laughs> Wiecie, o co chodzi. Ale i tak zawsze trzymam go w lodówce, więc jemu się też nic nie stanie. No i muszę sobie rozplanować. Kapustę jeszcze chciałam sobie zrobić, bo ona też jest najlepsza taka po dwóch dniach, jak sobie przejdzie w lodówce i jeszcze raz jest odgrzana. Taką kapustę z grzybami oczywiście, suszonymi. Dajcie znać, czy też takie coś robicie. No i tak, no już, że tak powiem, wrócił mi świąteczny nastrój, świąteczna aura i zapał do świątecznego działania. Także kochani, no co, no witajcie w kolejnym vlogmasie. Jak zwykle na dzień dobry miałam tutaj na szybko się z wami przywitać, a jak zwykle się rozgadałam. Więc jemy śniadanie, piję kawę, siadam do pracy i do później. Zrobiłam sobie małą przerwę na obiad. Oczywiście marchewki nie będę jeść. I zostawiłam sobie ten obiad w tym opakowaniu, żeby już nie brudzić talerzy, żeby już było, wiecie, <laughs> jak najmniej sprzątania i wszystkiego. I mówiłam wam rano, że, um, że po pracy zabieram się za sprzątaniem i tak zaraz się zabieram tu poogar- poogarniać wszystko. Eee, ale e, oszukali mnie. <laughs> Mówiłam wam, że jak zamówicie do dwudziestego pierwszego grudnia, czyli do wtorku, na Notino, to dojdzie wam jeszcze prezent na święta. No i słuchajcie, wczoraj chciałam zamówić Michałowi prezent, e, który miałam kupić wtedy, jak byliśmy na zakupach, co była taka mega kolejka do Notino, co wam mówiłam, że nie chciało nam się stać. No i co? No i jednak się nie da. I jakbym zamówiła wczoraj, to byłby dopiero na dwudziestego ósmego grudnia. No nie chciałabym, żeby się <laughs> okazało, że Michał nie będzie miać, mieć prezentu pod choinką. No i tak sobie myślę, że może dzisiaj, w związku z tym, że już mogę wychodzić, że wszystko jest okej, że może dzisiaj na sam koniec dnia mm, pojedziemy do galerii, do Katowic, tam gdzie jest Notino. Yy, może nie być jakiejś kolejki, tak tuż przed zamknięciem, nie wiem, do której, do dwudziestej pierwszej są teraz czynne, czynne sklepy. Dobra, kosztuję tego mielonego, bo jestem, a kasza przepyszna.
Mm. Pyszne. Powiem Wam, że dieta wege i w Suviboxie, i u brokuła mi dużo bardziej smakuje niż taka zwykła, tradycyjna. E, jakoś tak nie wiem. I lepiej się też czuję na takiej diecie. Dobra, jem obiad i zabieram się za sprzątanie, składanie.
We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart. And I can promise Santa's coming to visit. No, he wouldn't miss this in Christmas times. Oh, and the sunset, it is just getting better on a
Hej kochani, ogarnęłam troszeczkę. Głównie skupiłam się dzisiaj na dużym pokoju. E, pościerałam wszystkie kurze. Właściwie została mi tutaj już tylko podłoga, ale to już tak wiecie, typowo. E, przed samymi świętami zapaliłam sobie świeczki, e, włączyłam sobie kominek <laughs> na telewizorze i naprawdę powiem Wam, że to jest tak rewelacyjne, e, że mamy takie wrażenie, jakby naprawdę od tego telewizora biło ciepło, jak od kominka. Zresztą też odgłos palonego drewna naprawdę bardzo fajnie odzwierciedla prawdziwy, żywy kominek, jeśli można to tak nazwać. I bardzo lubimy sobie z Michałem włączać wieczorem właśnie ten kominek, zwłaszcza jak nie oglądamy niczego, tylko sobie siedzimy, rozmawiamy przy jakimś grzańcu i... No i tak, świeczuszki tutaj i, i tam w tych lampionach. Tam na górze na stole postawiłam tą gwiazdę, która wcześniej była w tym wieńcu razem z tym reniferkiem, więc reniferek został solo w wieńcu, jest też tam i kula, więc spoko, wszystko wystarczy. Kwiatki, słuchajcie, też pomyłam dzisiaj. Tego dużego pomyłam, monstery, natomiast tego Beniamina chyba jutro wstawię do wanny i go spłuczę, bo <laughs> jakbym miała, słuchajcie, myć każdy jeden poszczególny listek, to bym chyba do świąt nie zdążyła, zresztą nie chciałoby mi się, więc raczej kwestia e, zrobienia mu prysznica.
Więc tak, no i jak to ja po, po sprzątaniu zawsze sobie zrobię kawę. Także już sobie właśnie siedzę i piję, tak sobie pomyślałam, siedzę i piję kawę, odezwę się do Was. Przygotowałam sobie już też laptopa i będę montować dzisiejszy vlog. Michał właśnie dzwonił, że już wracam. No i zobaczymy. Na razie jeszcze mu nie mówiłam, że chciałabym jechać na zakupy po jego prezent. Ale wiecie, on jest wyrozumiały, on też wie, że miałam to inaczej ogarnąć, że wyszło z tym testem, z tym wszystkim, moja wczorajsza kwarantanna i zamknięcie w domu. Także spoko, więc e, mam nadzieję, że go namówię na galerię, a jak nie, to podjedziemy na jakąś galerię tutaj e, w Zabrzu i też mu kupię coś fajnego, coś, e, co chciałam mu kupić, więc, e, więc myślę, że go wyciągnę na te zakupy. No i tak, więc zabieram się za jakieś montowanie. Jeżeli uda nam się pojechać na zakupy, to na pewno Was weźmiemy ze sobą. A ja się na razie relaksuję, odpoczywam. <laughs> Jestem już po pracy, tak jak mówię, to jest fajne, że wiecie, jakby nie tracimy tego czasu na dojazd nawet na home office, po prostu kończymy pracę, zamykamy laptopa i że tak brzydko mówiąc, można zmienić krzesło na kanapę i nie trzeba, wiecie, gdzieś jechać w ogóle, więc spoko, naprawdę fajna opcja to home office. <laughs> Dobra, piję kawę i do później. Hej, udało mi się wyciągnąć Michała na zakupy. <laughs> Nie dałby sobie odmówić prezentu pod choinkę, więc jedziemy. Także kochani, jest osiemnasta trzydzieści. Mam nadzieję, że się wbijemy na parking. Jedziemy do Galerii Katowickiej, bo tylko w galerii jest Notino. I trzymam mocno kciuki, żebyśmy nie musieli stać w jakiejś mega kilometrowej kolejce. A obawiam się, że jest więcej takich osób jak my, które <laughs> robią zakupy na ostatnią chwilę, jeszcze takie, wiecie, i prezentowe. No, więc może być różnie. Szkoda, że Notino jest tylko w jednym miejscu, nie? W sumie na tyle galerii w Katowicach, ile jest i w ogóle tutaj w okolicy, bo wiecie, jak to na Śląsku to jest yy, taka aglomeracja, bym powiedziała, że jest miasto na mieście i w każdym mieście jest kilka galerii handlowych, ale tu dziury.
No szkoda.
<laughs> E, I nie ma nigdzie Notino, tylko w jednym, w jednym miejscu, w jednej galerii.
Ale Notino jest w ogóle kilka, chyba pięć w Polsce. No to tak, takich stacjonarnych.
Tak? Ja myślałam, że... Aha, ja myślałam, że to jest więcej tego. Może będzie, nie?
Nie. No mogłoby być.
No. Także tak, Michał sobie wybrał, znaczy wybrał, zażyczył sobie perfum, ja już mam mniej więcej wybrany, a że skoro będziemy osobiście, to jeszcze się, że tak powiem, dowącham, bo zastanawiałam się nad jednym, nad dwoma się zastanawiałam, więc jeszcze sobie dzisiaj um, powącham, znaczy jak się wbijemy. A jak nie, to idziemy do jakiejś Sephory albo do Douglasa, wiesz?
Dobrze, najpierw musimy dojechać, bo widzę jakiś korek, nie?
No, mówię ci, bo to jest już korek do galerii stąd.
Może tak być.
Chyba że na jarmark. Bo tu na wprost jest jarmark, ten w Katowicach. Natomiast ja się obawiam, że to jest kolejka do galerii.
Dobra, kochani.
Trzymajcie kciuki.
Przybrałam czerwonych kolorów, więc trzymajcie kciuki dokładnie, żebyśmy nie stali w, w kolejce ani do wjazdu, bo nie, nieraz też tak było, że tu była taka kolejka, żeby w ogóle wjechać na parking, a potem znaleźć miejsce na parkingu to było kolejne, co najmniej dwadzieścia minut. Masakra.
On this cold December day, we are on our merry way, riding along, just singing a song, barreling through the snow. Bells are jingling, snowflakes
Dobra, jesteśmy w galerii, nawet nam się udało miejsce znaleźć, ale chyba wychodzę z tego założenia, że głupi ma szczęście. <laughs> I właśnie podchodzimy pod Notino i nie widzę kolejki, słuchajcie. Że się wbijamy zaraz. Może będzie faktycznie tak, że ogarniemy to tak dość szybko, szybciej niż myśleliśmy.
Albo puste półki będą.
Nie, no zobacz, ile jest tu fajnych rzeczy w ogóle. Naprawdę takie fajne teraz są zestawy w Notino. Super. No to wbijamy.
tingling, snowflakes tingling. Rudolph knows where to go. On this cold December day, I am piloting my sleigh. The work to be done on my Christmas run is a most tired chore. No girl or boy without a toy. So giddy up, Rudolph, my dear. Eight pair of antlers.
Dobra, słuchajcie, mamy prezenty.
Udało się.
<laughs> Udało się, Michał nie będzie miał rózgi. <laughs> I nawet, słuchajcie, udało nam się wybrać bardzo fajny prezent, e, no, dla jeszcze jednej osoby. I powiem wam, że naprawdę taka fajna obsługa jest w Notino. Zawsze panie coś doradzą, podpowiedzą. Także tarą! Idziemy dalej. Dobra, słuchajcie, jest automat z zdrapkami. A mój tata miał wczoraj urodziny i zaraz do niego będziemy jechać e, z prezentem i pomyślałam sobie, że dorzucimy mu zdrapki <laughs> do prezentu. To co, które bierzemy?
Podkowę szczęścia najpierw. Co? Masz ukończone osiemnaście lat? Tak.
Podkowa Szczęścia i co? I Mikołaja?
Poczekaj, wrzuć monetę, bo to jest... Teraz wybierz gry, automat nie wydaje reszty. I co? Gdzie ja mam to wybrać?
Nie wiem. <laughs> To jest coś skomplikowane jak dla mnie.
Multi. A.
O. Tak? To działa?
Chyba.
O, jest.
Yeah. Jak na fliperach.
<laughs> Czuję się staro.
Bogdan dostanie podkowę. I jeszcze jeden. Ty też masz osiemnaście lat.
Dobra, to ja kliknę Mikołaja.
Dobra.
Już?
No to ciśnij grubego. <laughs>
<laughs> O, jest.
Jest!
Dobra, mamy wszystko. Uciekamy.
dwieście tysięcy jak nic.
No, mam nadzieję, że wygra to to coś.
No i odpali.
<laughs> No. Hej, my już wróciliśmy. I jest już Edi, odbity od babci. Eduś, chodź! Zasłużyłeś na kalendarz dzisiaj. Chodź, tu się pokaż. Chodź tu do mnie. Powiedz, jak u babci było dwa dni? Fajnie, nie? Z Kirunią się pobawiłeś? Które my dzisiaj mamy?
dwudziesty drugi.
Dwudziesty... Dwudziesty drugi, o. Zobacz, woreczek nagród. Byłeś grzeczny, tak? Babcia mówiła, że, mówiła, że byłeś grzecznym pieskiem. Czekaj, czekaj. I pomagałeś, tak? Proszę. Jeszcze jeden i koniec. Proszę. Wystarczy. Dobra, słuchajcie, ja jeszcze też na szybko przychodzę do Was e, z tym moim kalendarzem, bo mamy już chyba, nie wiem, dwudziestą drugą godzinę. Jeszcze weszliśmy do mamy na kawę, chwilę porozmawiać, ustalić co i jak ze świętami, skoro już wszystko jasne i wiadomo, że nie muszę siedzieć w zamknięciu e, w domu, więc ustaliłyśmy jeszcze szczegóły. No i wiecie, jak to jest. Tu, tutaj coś, tutaj coś. Na szczęście, tak widzieliście, udało nam się super szybko zrobić zakupy. W ogóle jakoś tak w tym roku nam szybko, sprawnie poszły prezenty. Też nie ukrywam, mieliśmy przemyślane prezenty, wiedzieliśmy, za czym idziemy. Już wszystko mamy dla wszystkich, także jutro będę pakować prezenty. Także się cieszę, że są fajne prezenty, podobają mi się i tak, nie wiem, już wam chyba kiedyś też mówiłam, że lubię robić prezenty komuś, lubię, jak ktoś się cieszy z tych prezentów, że one są trafione, zawsze się to najbardziej martwię, czy ten prezent będzie trafiony, ale zawsze najważniejsze, że jest dany od serca. Ja też lubię, już wam też mówiłam, dostawać takie prezenty, że wiem, że ktoś po prostu e, o mnie pomyślał, wie co lubię e, i, i kupuje właśnie coś z myślą o mnie. Nie, Du? A, jeszcze nie dla wszystkich mamy prezenty. <laughs> Dobra, więc dzisiaj dwudziesty drugi, to już za dużo niestety nie zostało w tym kalendarzu. Jeszcze zostały dwa okien-, trzy okienka, bo powiem wam, że nawet jak kupowałam ten kalendarz, to nie zauważyłam, że jest aż do dwudziestego piątego. Przeważnie te kalendarze adwentowe kończą się w Wigilii na dwudziestym czwartym, a to nie dość, że okienko numer dwadzieścia pięć, to jeszcze jest jakieś okienko wow. <laughs> Dobra, dwudziesty drugi i patrzymy, co tu jest. Co, tu chcesz zobaczyć? Nie, to cię nie interesuje. Nie, to nie są nagrody. Uuu. Jakieś takie pudełeczko. Ciekawe, co tu jest w środku.
W środku <laughs> kolejne małe pudełeczko Natasha Denona. Pewnie coś do makijażu będzie. O, cienie, ale śliczne. Muszę się do Was przesunąć. Zobaczcie, jakie ładne. Czy mamy ostrość? Aparacie, zrób ostrość. Może otworzę je, to nie będzie się odbijało światło. O. O, zobaczcie. Ciemny matowy, taki brązowy matowy, jasny i taki jakby złotawy kolor, taki jaśniutki beżyk, delikatnie brokatowy. Prześliczne, naprawdę. I super takie małe opakowanie e, właśnie na jakiś wyjazd gdzieś do kosmetyczki. Można sobie wrzucić, a nie brać jakąś taką wielką pale- paletę, a brązy to są moje kolory. Także naprawdę powiem Wam, że kalendarz z Sephory super, super, super. Jestem z niego bardzo zadowolona, nie żałuję w ogóle, że go kupiłam. Wszystkie kosmetyki są kosmetykami, które będę używać. Jedynie co te dwa tusze do rzęs, no ale ja też robię rzęsy, e, więc wiadomo. Natomiast fajne są te tusze, też bym chętnie przetestowała, gdyby, gdyby nie fakt rzęs. Ale wszystkie inne rzeczy są super. Ale zobaczcie, jakie to jest malutkie, takie sło- słodziutkie. <laughs> Dobra, kochani, kończę na dzisiaj tego... E, o, na tego, na tego, na dzisiaj tego vloga. Jutro mamy czwartek, został ostatni dzień przed Wigilią. Także jutro rano mam nadzieję, że zdążę się do Was odezwać, bo jak wrócę z pracy, to od razu wpadam do kuchni i będę działać, także pewnie podziałam z Wami. Słuchajcie, włączyłam tu telewizor i teraz mam różne <laughs> kolory świata na sobie. No, także jutro mam w planach zrobić sernik, w planach mam zrobić kapustę z grzybami. No i muszę sobie to jeszcze rozplanować właśnie, jak się zorganizować. Część rzeczy sobie jeszcze będę przygotowywać w piątek, w dzień Wigilii. Na Wigilię idziemy do rodziców, a potem w pierwszy dzień świąt wszyscy przychodzą do nas, tak Wam mówiłam, mega się cieszę. I powiem Wam, że dzisiaj w ogóle mam cały dzień od rana, tak Wam mówiłam, mega jakieś takie pozytywne nastawienie, mega dobry humor ee, i jakoś tak już nie mogę się doczekać tej Wigilii, tych świąt z rodzinką i tego dobrego jedzenia. <laughs> Trzymajcie się ciepło, kochani, buziaki, do jutra, pa pa.